Cześć, ja jestem Paweł i razem tworzymy dla Was kanał Pamar Travel, gdzie będziemy nagrywać codzienne vlogi z podróży do Ameryki Środkowej, do której właśnie startujemy tymi oto żółwimi plecami.
Cześć, Martyna.
Myślałem, że to śmieszniejsze. Plecakami. <laughs> Ojej. Ojej. Zobaczcie tego podróżnika. Cześć, witam Was w pierwszym odcinku SMS-a. Nazwa powstała jako krótka wiadomość tekstowa. Chyba nie chciałem tłumaczyć tej definicji, chciałem tłumaczyć, co my nazywamy SMS-em. Czyli w 2017 roku, kiedy ruszyliśmy w pierwszą podróż do Tajlandii, SMS-y powstały jako... Zresztą do kogo mama nie mówiła, napisz SMS-a, jak dojedziesz. Więc to pierwotnie powstało jako taki pokazać bliskim, że już jesteśmy. I zapraszamy Was teraz w podróż razem z nami.
Zaczynamy naszą podróż do Ameryki Łacińskiej. Na początek lecimy do Amsterdamu, potem do Paryża i wylądujemy w San José. Wyszliśmy z domu o 3:15, a dotrzemy do pokoju za jakieś 21 godzin. Właśnie stoimy w kolejce i pierwszy etap podróży, czyli lot liniami KLM do Amsterdamu.
Pierwszy etap podróży to najstarsza linia lotnicza świata KLM. A druga sprawa, którą chcę Wam przekazać, to że Pawcio załatwił. Był miły dla pani i załatwił. Wyprostowane nóżki. Muszę coś powiedzieć. Nie wiem, czy wszyscy jesteście gotowi na takie błyskotliwe przemyślenie. Ale proszę się podzielić.
Wiesz, co będziemy robić jutro o tej samej porze?
Nie wiem.
Będzie dziś. To może ja wyjaśnię.
No kto nie lubi darmowej bułeczki, prawda? Thank you. Chlebek bananowy. No to zdrówko.
Zdrówko, za podróż. To może ja wyjaśnię ten mój wcześniejszy żart. Różnica czasu pomiędzy Polską a Kostaryką to jest 6-7 godzin i wynika to z tego, że Kostaryka nie zmienia czasu. Dlatego my lecimy obecnie do Kostaryki i będzie przesunięcie o 7 godzin, a jeżeli ktoś poleci w innym okresie, to będzie przesunięcie o 6 godzin. Jeżeli mamy szóstą i jeżeli... No już, skończyłam.
Pierwszy przystanek Amsterdam.
Co planujemy w naszej podróży? Odwiedzimy trzy kraje. Kostarykę, Panamę i Gwatemalę. W Kostaryce chcemy się skupić na tym, co Kostaryka ma najpiękniejsze, czyli parki narodowe, przyroda. Będziemy szukać leniwców, tukanów, kolibrów i innych cudów. W Panamie chcemy zobaczyć drapacze chmur oraz rajskie wysepki Bocas del Toro. I Gwatemala, tutaj obejrzymy sobie wybuchy wulkanu.
Jaki kopciuch? Dacia, to ty? To na pewno ty. Lotnisko w Amsterdamie. Ja Burger King. Szefowa co?
Zupka brokułowa.
Jaka?
Brokułowa.
Drugi nasz raz w Amsterdamie. Pierwszy raz byliśmy w czasie pandemii. Dobrze pamiętam?
Jak się pandemia zaczynała.
Pamiętam.
Ale to sam początek.
Z tymi maseczkami.
Jeszcze można było podróżować.
Tak, i krótka ciekawostka. Będziemy mieć kilka naj w trakcie tej podróży. Jesteśmy dopiero na pierwszej przesiadce. Dolecieliśmy ledwie do Amsterdamu, a już mamy naj, bo jesteśmy na najruchliwszym lotnisku w Europie i lecieliśmy najstarszą linią lotniczą na świecie. Także już dwa naj zaliczone. Jemy i lecimy dalej.
My tutaj jemy śniadanie i od razu sobie przypomniałam, że podobno komary nie lubią witaminy B, dlatego jeżeli wybieracie się w jakiś egzotyczny kierunek, to warto jest ją suplementować. Podobno pomaga.
B1. A z innych rzeczy mamy jeszcze probiotyki i elektrolity. To śmieszne.
<laughs> Może warto.
I przy okazji pozdrowienia dla Gucia. Gutek Podłoga Raf, znajdziecie na YouTubie. Pożyczył mi taki oto sprzęt i ten timelapse sprzed chwili to bardzo fajnie wyszedł właśnie dzięki Guciowi. Dzięki, Gucio. A mogłem się uczyć. Widzicie to? Ale pamiętajcie, pamiętajcie. Kurna. O, nie mam miękkiej gry. Drugi lot i drugi raz Pawcio zaznaczył więcej miejsca. <laughs> No ale starczy tych rozpust, trzeba w końcu zacząć zaciskać pasa.
Musimy zdążyć na przesiadce. Jesteśmy w Paryżu. Nie wiem, czy zdążymy, no ale próbujemy. Próbujemy. Próbujemy? Zdążyć.
No, tylko i wyłącznie, nie widzę innej możliwości.
Bardzo fajny tunel. I bardzo mało czasu. No dobra. Wychodzi na to, że zdążymy. Będziemy lecieć Airbusem A350. Może, żeby ten film nie był dla kogoś nudny, może postaram się zdradzić jakąś ciekawostkę, bo samoloty to też jakaś taka gdzieś moja zajawka. Airbus A350 to jest odpowiedź Airbusa, czyli Europy, na to, jak powstał w Boeingu Boeing 787, czyli Dreamliner. Będziemy rywalizować. No zawsze jest jakiś wyścig pomiędzy krajami, więc fajnie, że będziemy mogli europejskim lotnictwem czymś się pochwalić, więc Airbus A350, odpowiedź na Dreamlinera. W ponad 50% zbudowany z materiałów kompozytowych, więc można powiedzieć, że trochę zabaweczka. Zobaczymy, jak wygląda potem w środku. Tu jesteś, piękny kawalerze. No, dobrze wyglądasz. Przepraszam, dokąd pani leci?
San Jose. Czeka mnie 11-godzinny lot, najdłuższy w moim życiu, nigdy tyle nie leciałam. I co jeszcze mogę powiedzieć? A, że San Jose jest jedną z najniebezpieczniejszych stolic w Ameryce Łacińskiej. I dlatego właśnie umówiliśmy sobie transport, żeby być w miarę bezpiecznie pierwszego dnia.
No i zdążyliśmy. Spieszyliśmy się po to, żeby postać w kolejce, ale w takiej kolejce jakoś fajnie się stoi. Co dostałaś? Co dostałaś, było pytanie.
A, dostałam poduszeczkę. Taka dzisiaj jestem wyjątkowo śpiąca w samolocie, w każdym łapie drzemkę. I kocyk, no i słuchawki do oglądania filmów.
Zostało nam ostatnie półtorej godziny lotu. Mijamy z prawej strony Jamajkę. Półtorej godziny. I za chwilę dostaniemy jeszcze obiad, kolację. Zależy, jak do tego podejść.
No i my dostaliśmy, można powiedzieć, kolację. Tutaj już zaczęłam takie ciasteczko pomidorowe. I co my tu jeszcze mamy? Bułeczka, musik, do picia jogurcik, coś na słodko i jeszcze sałatka marchewkowa. Bardzo sympatycznie. Dojedziemy na miejsce, to będzie około 18 tutejszego czasu, ale dla nas to będzie jakaś 12, pierwsza w nocy, więc od razu pójdziemy spać, bo jutro od rana zaczynamy zwiedzanie Parku Narodowego.
Zostało nam jakieś pół godziny do lądowania i zdradzę Wam ciekawostkę, bo Martyna jeszcze nie wie, jak nas będzie odbierał kierowca, to co będzie miał napisane na karteczkach. Zobaczycie. Hi!
Hotel, they are okay, but my recommendation was take an Uber, a taxi, even though you are going 2 blocks away.
Turn left on Parqueo Aeropuerto Juan Santamaria.
I left them at the hotel, and his period, he created the legal system to protect the nature. Enough girls and in Latin America is the first country.
No i dobra. Blisko 24 godziny w podróży, ale chyba dotarliśmy. Jesteśmy przed hotelem w San José. Bardzo przyjemnie. Zabieram Was do środka. Pokażę, jak wygląda recepcja. Bardzo sympatycznie. Takie oto wejście, taka piękna pani. I piękny pan.
No to zapraszam do naszego pokoju. Tak wygląda. Proszę bardzo. Już się Pawlik rozgościł. Jak Ci się podoba pokój?
Kolonialny.
<laughs> Łazienka wąska. Wygląda na to, że jest czysto, tylko jest bardzo staro. Hotel nazywa się Aranjuez. A najbardziej nas martwi to, że to tutaj za tą roletą jest po prostu otwarte okno i nie da się go zamknąć. Troszeczkę to jest martwiące, ale jest ogólnie chłodno, przyjemnie. Zobaczymy, jak się tam będzie spało.
I to tyle z tego pierwszego dnia. To jest lobby hotelowe. Także Do spanka, bo pobudka o...
5:20 i ruszamy do parku Manuel Antonio.
No jak na pierwszy dzień urlopu. Zacnie. Dobranoc.